Cześć wszystkim, ja jestem Tasiek, a to jest kolejny odcinek z serii Tasiek Czołgista. I dzisiaj chciałem wam pokazać meczyk IS-em trzecim, radzieckim czołgiem ciężkim ósmego tieru. I tutaj macie składy. Po przeciwnej stronie 2 T34, 1 T32. U nas mamy AMX 50-100. Po jednej artylerii. Tak więc nieźle. Mapka Dębina, bitwa standardowa. No i jedziemy w miasto, bo tam właśnie najczęściej jeżdżę, tak więc nie lubię jakoś tam za bardzo na ten most jeździć, nie wiem czemu. Tak więc tradycyjnie w miasteczko. Widzę, że też większość pojechała właśnie w miasto, ale dobrze, że trzy czołgi ciężkie zostały tam właśnie przy tym moście. O, jest pierwszy T34. Oj, ale zginął. Gdzieś za budynkiem się schował, niestety. Może się ruszy, to będzie go widać. O! Nie, jednak nie. Jednak gdzieś tam za budynkami jedzie i niestety. Dobra, tak jest, wjedziemy w to miasto, żeby poszukać jakiejś ofiary pierwszej naszej. IS trzeci, przepraszam, to jest naprawdę bardzo dobry czołg, bardzo mi się podoba. Bardzo dobrze mi się nim gra. Mam go wymaksowanego. Chociaż nie mam radia tego najlepszego i silnika nie mam najlepszego jeszcze. Załoga na 100%. Najlepsza lufka, już wam mówię, jakie tam są parametry jej. To jest 122 mm, uszkodzenia 390, penetracja 225, tak więc jest ładnie. No i mamy pierwszego T34. Dostał ładnie hita i chowamy się, żeby nie dostać od niego. Czekamy, aż przeładuje. I weszło ładnie za 332. I będzie mój? Będzie mój czy nie mój? Uwaga. Jest mój, ładnie. Jest pierwszy frag. Jedziemy po następnego. Już tam widzę T34 następne.
Zobaczymy, kto tutaj jest do ubicia. O, jest typ 59, ale jest też T32 i na dobicie dostał ze 113 chyba. Tak więc ładnie. Jest remis na razie 3 do 3. Tak więc jeszcze wszystko może się zdarzyć. Jest T34 następny. Przecelowanie. I dostał. Chociaż nie, ode mnie chyba nie dostał. Chociaż być może. Tam nie wiadomo, jak to było. Bo ja go nie zabiłem. Mamy Artę Su-8. Ale tutaj ładnie się wystawił Pershing, Super Pershing T26E4. I ładnie w bok wieży dostał za 400 chyba coś ponad. Ale mamy teraz tutaj Artę. Oj, znikła. Ale spróbujmy na ślepo. Jest, weszło ładnie. Jest trzeci frag. Jedźmy po tego T26E4. Zdążę czy nie zdążę? Zdążyłem. Ładnie. Dobiłem go. Tutaj mamy Tigera P, ale on jest i Panther, ale oni są za budynkami schowani. Tam w bazie siedzi T29. Weźmy wieżyczkę. Tutaj wieżę próbuję, ale uciekł. Za późno. Tutaj Tiger P, ale mi się jeszcze nie załadowała. Pocisk mi się nie załadował i niestety nie zdążyłem go zabić. O, tam T29 się wychylił. Dostałem hita, ale jemu się odpłaciłem i to jeszcze więcej dostał niż ja. I jedziemy po niego. Tutaj w sumie nie wiem, czemu nie użyłem apteczki na kierowcy, bo strasznie wolno jadę, ale dobra, nieważne. Jest T29, dostał następnego hita. Jedziemy po niego. 29 też bardzo fajny czołg amerykański. Też jest bardzo, bardzo fajny. Dobrze się nim gra. O, jest, wystawił się bokiem i dostał. Ładnie. Bardzo ładnie dostał. I ty chyba ten Super Pershing go dobije. Tak, właśnie dobił go. No i wleczemy się <laughs> do tej bazy, żeby kapować. Tam widzę w naszej bazie się coś dzieje, ale tam chyba sobie radzą. Tutaj macie, gdzie dostałem. Sobie patrzyłem właśnie.
No i jedziemy powoli do bazy. W sumie już tutaj nie ma nic do roboty. Byle tam tylko nie skapitulowali w naszej bazie. I będzie dobrze. No ja mam 4 fragi. I tak już zostanie. U nich jeszcze został ISU 125 i KW3. U nas is-3. O, ISU właśnie zginął. Pantera go zniszczyła. Bardzo ładnie. Jeszcze KW3 się został. Ale nie wiem, czy tam go ktoś dobije. No my tutaj sobie kapujemy, zdobywamy punkty następne. Tiger drugi już nie zdąży niestety. Ale... O, i strzał na wiwat jeszcze. Dobra. Tak więc myślę, że ten mecz wam się podobał. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę. No i do następnego odcinka. Cześć!